W tym filmie, e, tak jak widzieliście na relacji w Instagramie, e, dzisiaj e, jest dziesiątego sierpnia, bo powinien być z opóźnieniem film. Wykosiliśmy żyto e, od razu. No dzisiaj już nie mam żadnych działek do koszenia, dopiero jutro muszę jeszcze troszeczkę jeden dzień e, odstać. E, więc skończyliśmy kosić od razu talerzowanie, żeby jak najszybciej przerwać parowanie, dać szansę chwastom, żeby jak najszybciej e, wzeszły. E, samosiewy żyta, które będą później trudne do zwalczenia, też muszą jak najszybciej e, wzejść, więc tutaj wy wykonujemy jak najszybciej pracę. Jest dzisiaj ze mną Ignaś, syn właściciela tego pola, którego dzierżawimy. I on mi tutaj towarzyszy i całe pole ze mną kosił. I teraz ze mną również jeździ, sobie tak sobie gadamy. Akurat mamy chwilę przerwy, żeby nagrać pięć minut vloga. Objechałem działkę dookoła, zmapowałem sobie jej powierzchnię i to jest najlepszy sposób, żeby wykorzystać w pełni możliwości nawigacji AgroOsy. Poprzeczniak na osiemnaście metrów ustalony. Zobaczcie, teraz już powinien podnieść maszynę, ale jestem pazerny jeszcze troszeczkę. Koła same się skręcają elegancko. Wjeżdżamy w kolejną ścieżkę. Bez stresu. Opuszczam maszynę i gazu i lecimy. I w taki oto sposób, no, e, komfort pracy wzrasta e, wielokrotnie, zwłaszcza kiedy po całym dniu koszenia trzeba zrobić pewną pracę w polu e, w nocą, e, bądź też e, jeśli pracuje się tak jak ja e, poza e, gospodarstwem, na przykład we Wrocławiu i trzeba też w nocy coś wykonać, to naprawdę bardzo mocno odciąża. Jak widzicie, nawigacja daje sobie radę przy prędkościach. Tutaj w tej chwili jeździmy dwanaście na godzinę z trzymetrową maszyną.
Większych problemów nie ma. E, oczywiście zdarzają się tak samo mijaki jak w każdej innej nawigacji, z którą pracowałem, potrafi zrobić, gdzieś tam na chwilę sygnał stracić, no ale przypominam, że pracujemy w bardzo ciężkim e, górskim e, regionie, gdzie to w ogóle jestem pełen podziwu, e, jak ta nawigacja szybko łapie sygnał i ten sygnał jest stabilny, bo my go nie tracimy nawet pod linią drzew. W przeciwieństwie do John Deere'a o Trimble już nie mówiąc, który, który tracił e, bardzo mocno ten sygnał. E, troszeczkę dzisiaj głębiej pracujemy, dlatego już nie jeżdżę piętnaście, tylko dwanaście, żeby też traktor nie, traktora nie przeciążać. E, robimy na jakieś około siedem centymetrów, tutaj jest więcej ziela, trzeba to już zniszczyć. Już nam nawigacja piszczy, że podnosimy się. I tak naprawdę po skonfigurowaniu sobie nawigacji jeden przycisk w dłoni, opuszczamy maszynę i już zwiększamy półbiegi. Ignacy pokazuje, jak się jeździ w taki, w taki sposób w ciągniku. Ręce za głowę i się odpoczywa. W takich warunkach można... To nie kombajn, prawda? W kombajnie było i głośniej, i trochę słabsza klimatyzacja. A tutaj jest naprawdę e, warunki do pracy e, są bardzo e, fajne. Nie ma co przedłużać, zmontuję dla Was e, specjalnie e, wstęp z drona, który Ala nagrała na poprzednim polu. E, troszeczkę to pod muzykę. E, no i myślę, że jutro e, z samego rana jadę już z próbkami płaskurki e, do tej dużej firmy, od której wziąłem e, materiał siewny. E, z tego względu, że chciałbym, e, żeby mi przebadali dokładnie wilgotność, e, bo ten mój wilgotnościomierz e, ma niby orkisz, ale wychodzą jakieś dziwne wartości, którym ja nie ufam, bo powiem wam szczerze, że ziarno jest tak twarde, że masakra, wszystko się już łamie, to już tak pięknie doszło, a pokazuje dwadzieścia siedem procent. Może ta, rzeczywiście te kłoski tak mają taką dużą wilgotność, ale nie chce mi się w to wierzyć, zobaczymy jutro rano, więc ja jeszcze dzisiaj muszę pojechać na pole jeden kilogram tej płaskurki sobie do siateczki namucić. I co jeszcze mam do zrobienia? Aha, no i się modlę od rana do wieczora o pogodę, żeby jutro nam pogoda dopi-, dopisała, bo kosimy sześć hektarów owsa i trzy i pół hektara płaskurki. Także takie są plany na następny dzień. Także do usłyszenia, na razie, cześć.